Duchu Święty, Tyś zawsze ludzi posłanych do trudnych i niebezpiecznych dzieł napełniał swoim darem męstwa i siły, aby sprostali temu, co ich przerastało.
Grupa Męska VeraVirtu. Jako jej członkowie mamy ogromną przyjemność zaprosić wszystkich mężczyzn każdego stanu na szczególne wydarzenie. W tym roku wyjątkowe. Piąte jubileuszowe męskie oblężenie Jasnej Góry. Każdy z nas indywidualnie lub we wspólnocie ma zapewne określony cel, powód, dla którego pielgrzymuje do tego świętego miejsca, ważnego dla każdego Polaka. Miejsce to szczególne upodobane jest przez naszą Matkę, naszą Panią, Matkę Bożą. Na Jasnej Górze wspólnie z innymi mężczyznami z kraju i z zagranicy stajemy razem w modlitwie, przeżywając i słuchając nauczań, konferencji, ładując nasze akumulatory duchowe. Czerpiemy z wiedzy i z doświadczeń innych, wspólnie i wzajemnie. Każdy, na pewno każdy znajdzie coś dla siebie, odnajdzie coś, czego potrzebuje, czego być może poszukuje. Dla wielu będzie to owocne spotkanie. Czas, który rozbudzi bądź też utrwali twórczą odwagę do tego, aby na różnych płaszczyznach życia dawać prawdziwe świadectwo wiary. Już zapewne wiesz, drogi bracie, oglądając ten materiał, dlaczego warto jechać i dlaczego warto być z nami 18 września 2021 roku na Jasnej Górze. Dlaczego jeszcze warto być na oblężeniu?
Cześć, jestem Sławek z męskiej grupy VeraVirtu. Razem ze swoimi przyjaciółmi staram się rozwijać jako mężczyzna i mąż, codziennie poznawać siebie i dążyć do coraz lepszego poznania Boga. Jadę na męskie oblężenie Jasnej Góry, ponieważ właśnie tam mogę dowiedzieć się czegoś nowego o swojej relacji z Bogiem, o swojej relacji z żoną, z rodziną, z bliskimi. Mogę dowiedzieć się czegoś nowego o swojej męskości, o swojej sile, o swojej wytrwałości, poznać, jak radzić sobie z codziennymi trudnościami. Jadę na oblężenie, ponieważ tam mogę poznać ludzi, którzy tak samo czują i tak samo myślą jak ja, codziennie dążąc do lepszego poznania Boga. Przyjeżdżają tam ze wszystkimi swoimi problemami, ze wszystkimi swoimi troskami, bolączkami i przynoszą je do naszej ukochanej Matki Częstochowskiej. Dlatego dołącz do nas i razem spotkajmy się na męskim oblężeniu Jasnej Góry. Do zobaczenia w Częstochowie.
Szczęść Boże, panowie. Jestem Zenek. Serdecznie zapraszam wszystkich na zjazd mężczyzn do Częstochowy. Byłem praktycznie za każdym razem i jestem z tego dumny. Wracając stamtąd zawsze byłem naładowany. Czułem się silny. Za pierwszym razem, kiedy byłem, po prostu wezwała mnie matka. I chciałbym powiedzieć wszystkim, że warto jechać. Warto wzmocnić swoją wiarę, siłę i swoje przekonania męskie. Serdecznie zapraszam na ten zjazd 18 września.
Dla przypomnienia, jeśli chcesz zapisać się na Oblężenie Jasnej Góry, zapraszamy na oficjalną stronę oblężenie.mężczyźni.net. Tutaj na stronie możesz sprawdzić prelegentów oraz zapisać siebie jako uczestnika lub wspólnotę, którą reprezentujesz. Możesz również wesprzeć finansowo. Dar od serca. To również się liczy. Zapraszamy.
Kochani bracia, bardzo serdecznie Was zapraszam do udziału w męskim oblężeniu Jasnej Góry. Kochani, każdy z nas potrzebuje mocy Ducha Świętego, bez względu na to, jaki rodzaj ojcostwa przeżywamy. By ono było twórcze i odważne, to znaczy, żeby mogło objawiać moc Bożej miłości, która ma jedynie władzę przemieniać ludzkie serca. Dlatego też bez względu na to, ile może w życiu straciłeś okazji, by skorzystać z tej mocy Bożej, spróbuj tym razem nie odpuszczać i dołącz się do tych wszystkich, którzy pragną tego samego, być podobnym do Ojca, który ukochał nas do końca i Ciebie. Do zobaczenia.
Cześć, jestem Bartek z grupy męskiej VeraVirtu. Jako młody mężczyzna staram się być lepszym synem, lepszym kolegą, lepszym bratem. Staram się pielęgnować swoją wiarę i wytrwać w niej. Dlaczego jadę na oblężenie? Bo chcę zagłębiać się w tej wierze, chcę poznawać dalej tę wiarę i chcę szczególnie Was, młodych, zachęcić do tego, abyście pojechali i przeżyli to niezwykłe wydarzenie, jakim jest męskie oblężenie Jasnej Góry. Dlatego trzeba tam być, trzeba w tym uczestniczyć, trzeba to przeżyć. Zapraszam Ciebie, młody człowieku, abyś wspólnie z nami, mężczyznami, pojechał tam, przeżył to I był z nami obecny u tronu Królowej.
Zapraszamy Ciebie, każdego z Was, panowie, na oblężenie i o Twoją obecność, Waszą obecność. Również modlimy się do Ducha Świętego, aby pokierował Wasze ścieżki na Jasną Górę.
Naucz mnie mężnie kroczyć trudną drogą obowiązku i zawsze szanować święte słowo trzeba. Niech mnie nic nie zastraszy i nie oderwie od mego Pana Boga. Prosimy Cię, Duchu Święty. Amen.